Nie, Katalina. Przepraszam, nie wiedziałam, że ktoś tu jest. Poszła sobie... Skądś znam ten głos? Obudź się, pato. Czy to możliwe? Teraz zakonnica mi przeszkodziła. A smarkula musi kiedyś być sam. Tu ci nakadał bzdur, że zawyżam ceny. Dostaję cennik z fabryki. Czasami rzeczywiście są zmiany. Wiesz o tym. Ale nie biorę od Was więcej. Dzwonił Pedro i porównaliśmy ceny. Nam podajesz zupełnie inne. Jaki znowu Pedro? Z Flores Nieważne Wykorzystałeś mnie, żeby windować ceny jak ci się podoba Mylisz się Poza tym nie dostarczam do Flores Na pewno? Tak Facet, który dzwonił ma dane od handlowców z tej okolicy nie jesteś zainteresowany współpracą z małymi sklepami. Przestań nas wykorzystywać, jakbyśmy nie znali rynku. To nieprawda, nie odchodź. Co tu robisz? Szpiegujesz mnie, idiotko? Słyszałam, bo krzyczeliście. Ładne rzeczy. Niezłą nam robisz opinię. Wyjechać. Nie mam pojęcia, kiedy znowu się zobaczymy. Wiem, że mnie słyszysz. Wybaczam ja ci romans z Hermanem. Bardzo mnie zabolało, gdy się dowiedziałam. Ale nasza przyjaźń jest... Mam nadzieję, że porozmawiamy o tym i wszystko wróci do normy. lo Wyjeżdżam daleko. I to Moje sprawy nie okładają się dobrze. Ale gdziekolwiek będę. Wyślę ci dużo energii, te... Te żebyś szybko wyzdrowiała. Dureń. Jesteś todo, todo zwykłym todo Durniem. De Hill, pelo de Myślałeś, Hill. że wyglądasz jak Sandro z Backstreet Boys. Pensás, a Boys? A Sandro. Hm. Sabes, a Wiesz, do kogo jesteś podobny? Nadie. Do nikogo. Nadie Nikt nie jest tak głupi. Rincones, Kiedy ty cierpiałeś, Bruno i mecza Dlaczego nie powiedziałeś Brunowi prawdy, no, no, ja, ale... że pały z meczą? Nie, nie mogłem tego zrobić. Wstyd się przyznać. Gotów pomyśleć, że chcę mu odebrać dziecko. Dosyć. Ona może być również moje. Mogę być ojcem tego dziecka. Tranquilamente. O, nerwiosamenty. O desesperadament. Kto wie? Trójka w dół. Roślina, której liście mają charakterystyczny świeży zapach i smak, dodawana do potraw i drinków. Na 5 liter. Pierwsza M. Przynieś mi plan budżetu. Już się robi. Bernarda miała dzwonić w tej sprawie. Kto? Moja ciotka Bernarda. Nie dzwoniła. Wychodzę na lunch, a później do niej wpadnę. Miska. Nie, do jedzenia. Mięso. Co jest? Oszukujesz klientów? Ustalasz ceny w zależności od tego, ile biorą towaru? Laska ma pecha. Okradasz ją, bo mało zamawia. Nikogo nie okradam. Spadaj. Na pewno kupuje tylko kilka kartonów. Ile na niej zarabiasz? Zabiję cię. Przestań to boli. Co się tu dzieje? On mnie bije. Kto tam? Przeprowadzamy ankietę. Jakiej szczoteczki do zębów pani używa? Znam ten głos. Co tu robisz? Właśnie o tobie myślałam. Najwyraźniej telepatia. Napijesz się czegoś? Nie mam czasu. Cicilo czeka na dole przebrany za zakonnicę. Jeszcze go zgarnął. Jesteś jakaś smutna. Masz rację. Przyszłam się pożegnać. Dokąd wyjeżdżasz? To była trudna decyzja. Uciekam z Hermanem. Co? Z Brunem wszystko się popsuło. Dobrze się zastanowiłaś? Później klamka zapadnie. Przemyślałam to tysiąc razy. Gorzej być nie może. Kiedy wyjeżdżasz? Jeszcze nie wiem. Chyba za kilka dni. Dokąd? Nie wiem, wszystko mi jedno. Na pewno gdzieś za granicę. Akurat teraz, gdy cię odzyskaliśmy, będę za tobą tęsknić. Ja też. Nie chcę się smucić. Opiekuj się tatą. Nie może się pogodzić z moim wyjazdem. Nic dziwnego. Nie martw się, nie jest sam. Mam nadzieję, że kiedyś cała ta sprawa się wyjaśni i znowu będę kaczorą. Zrobimy wszystko, żeby tak się stało. Zadzwoń do nas, jak tylko dojedziesz na miejsce. Nie chcę znowu stracić z Tobą kontaktu. Zadzwonię. Ucałuj Pakita. Niech Tripoli opiekuje się wami. Podziękuj mu za to, co dla mnie zrobił. Dobrze. Kiedy wreszcie skończy się ten koszmarny sen? Nie wiem. Ale nie chcę o tym myśleć, bo sfiksuję. Uważaj na siebie. Ty teraz. Prosiłem tysiąc razy, żeby zostawiła mnie w spokoju. Ta kretynka przeszkadza mi w pracy. Twoja babcia jest kretynką. Nawet jeśli cię wkurza, nie powinieneś ciągnąć jej za włosy. Nie wkurzałam go, pytałam o pracę. Ja też chcę tam pracować. Możesz pomarzyć. Co z tobą? To źle, że pragnę zrobić w życiu coś dobrego? Tobie nie chodzi o pracę. Mam poważny problem, a ona mi dokucza. Nie krzyczcie na siebie. Myślisz, że jesteś pępkiem świata? Jeśli będę chciała się czegoś dowiedzieć o fabryce, zapytam Lautara. Jest współwłaścicielem. Może on znajdzie mi pracę. Bruno! Bruno, jak się cieszę? Szkoda, że mnie nie uprzedziłeś. Przygotowałabym coś pysznego. Już jadłam. Wczoraj jadłam homary na kolację i trochę przesadziłam. Jak miło, że wpadłeś. Mam do ciebie kilka spraw. Na przykład budżet, który omawiałem z Pablem. Ale najbardziej niepokoi mnie wizyta Reinalda. Co powiedział? Że był u ciebie i martwi się. Jeśli twierdził, że przyjechał jako lekarz, okłamał cię. Nie wzywałam go. Czuję się świetnie. Podobno odwiedził cię towarzysko, a ty przyjęłaś go... ...dość skąpo ubrana. Co doktor Marquez przez to rozumie?

Twierdził, że otworzyłaś mu drzwi tak ubrana. Nie wiedziałam, że to on. Dlatego się niepokoję. Reinaldo mówi, że czekałaś w takim stroju na Cicila. Prawdopodobnie powiedział również, że zastawiłam na niego pułapkę. Nie. Martwi się, że poważnie traktujesz Cicila. Przekaż doktorowi, żeby nie siał paniki po całej rodzinie. Cicillo to moja sprawa. Powinien o tym wiedzieć. Powiedz, że mój związek z Cicilem to nic złego. Mamy wiele wspólnych tematów. Rozmawiamy o rodzinie, zamiłowaniu do samochodów, o wielu różnych rzeczach. Dobrze się czujesz? Tak. Lubię Cicila, szanuję go. Myślę, że jest godzien zaufania. To ty byłaś przeciwko niemu. Chciałaś, żebym go wyrzucił, albo przynajmniej wysłał na kurs angielskiego.